Okej, no i jestem ponownie i tak. Mamy już sporą ilość tych tutaj rzeczy potrzebnych do tworzenia, mianowicie tych oto fajnych, superowych rzeczy, czyli suszarni. No i teraz możemy te suszarni sobie potworzyć naprawdę superowo duże ilości. I teraz się wszystkie wykorzysta. Fajnie, jak można przez nie przechodzić, tak to epicko wygląda. Okej. Piąta. Szósta. Dobra, i jeszcze można kilka stworzyć. Brakuje nam patyków. Wow, nawet nie wiedziałem, że te patyki są potrzebne. Okej. Bierzmy nasze linie, gracz niech zapisuje, nie ma co. Tak, trochę... Coś mi brakuje. Nie, dobra, nic tutaj się nie dzieje. Tak, patyki. Patyki zawsze mile widziane, a najlepsze jest to, że patyki chyba najprostsze źródło, najprostszy surowiec w tej grze. Zbieramy. No i ogólnie teraz przejdźmy do następnych problemów, jeśli chodzi o tą grą. No jest to tak, jak widać w innych seriach, zmieniłem sobie program do nagrywania. No i mówiąc, że dosyć jestem zadowolony z tego programu, ale jaki czort nie nagrywa Don't Starve, niestety. Dlatego też tej serii tak długo się nie pojawiała. Okej, gotujemy następną potrawkę może. Słychać tego, jak to się zwał? Krampusa, taki tss. Może to jest oznaka, że on albo przychodzi, albo będzie przychodzić, nie wiem. Dobra, wysusz, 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 wysusz. Dobra, jest git. No i robimy więcej tego typu budowli. Dobra, i tak wiem, że tego wszystkiego nie wysuszymy, ale oczywiście czym więcej wysuszymy, to lepiej dla nas, ponieważ oczywiście całe mięso, które tutaj będziemy suszyć, będzie mianowicie tylko na zimę. Ale nie będziemy nic z nim robić. Okej, tak, drewno kładziemy, w ogóle tutaj... Ale weźmy te drzewo, tutaj zetnijmy, jak jest tak blisko. Mamy naszą siekierę, jest git, mamy siekierę.
Ogólnie też mam pomysł taki, że jeżeli chodzi o drzewca, to będę mógł takie robić sztuczne lasy wokół świnek. I tam będę chyba zasadzać te wszystkie rzeczy. Okej, to tak. Wkładamy szyszkę do ognia. Oczywiście dużo nie da. Gdyby co tak, mamy też dużo trawy. Trawa też się nam na zimę przyda zawsze. Gdyby się przydało, to też jakoś oczyścić, więc tak, to by się na razie nam przyda. W ogóle tu możemy spożyć. Szyszki możemy w ogóle teraz trochę do ognia wrzucić. Nie mamy za bardzo co. No i zasiejemy trochę tutaj drzewek w pobliżu. Bardziej przy świnkach. Właśnie, bardziej przy świnkach zawsze mile widziane. Okej, no to tak. Jedno, drugie. Tutaj możemy kilka tych drzew zasiać, bo je zawsze możemy blisko do świnek możemy wszystko robić. Bo świnki nawet jakby był problem zawsze jakiś drzewcem, to go zabiją prędzej czy później, dodatkowo jeszcze dzięki sobie będziemy mieli darmowe mięso. Okej, tyle szyszek wystarczy. Tutaj by się przydało to zebrać, ale dobra, potem. A tu już mięso się wysusza, jest git. Wrzućmy to do ognia. No i podsumowując, co nam jeszcze brakuje do tego? Brakuje nam teraz... Ile w ogóle mamy patyków ze sobą? Patyków mamy chyba mało. No o, mamy tu przy okazji miejsce, możemy tutaj coś włożyć. Już na razie to tutaj, bo to nam się na razie w ogóle nie przyda. No i kupa. Kupę możemy zrobić farmę. Farma zawsze się mile widziana. Tak, farma tutaj zrobimy. W ogóle musimy więcej nasionek zdobyć. W ogóle czy Chester miał jakiś nasionek? Czy my je zjedliśmy, czy nie? No, chyba zjedliśmy. Dobra. Musimy zrobić jakąś potrawkę mięsną. Więc mamy jakieś mięso? Mamy mięso, ale się Dobra, już trochę minęło minut, więc chyba Krampus na razie nie przyjdzie. Weźmy, ugotujmy tego ptaka i zróbmy coś, co będzie... Coś, co nam trochę podniesie poziom tych oto kuleczek mięsnych. Że trochę zjemy. Tak, zjemy chyba szybciej. Dobra, mięso wkładamy do skrzyni. Skrzyni, przepraszam, co ja mówię. Dobra, więc teraz tak, co my tu jeszcze mamy? Chester się cieszy. Na razie nam nic nie mówi, tak, mamy mięsne kuleczki. Pomieszamy je z tamtymi, zwiększając im wydajność. Tak, są zielone, jest git. No znowu możemy marchewki ugotować, może taką potrawę zrobimy takiego typu, z tego duranu, bo ten duran to jest trujący, ale to chyba tak trudny nie jest. Ok, mamy drewno. Zbierzmy tą trawę. Mam pomysł taki zaraz, że weźmiemy może 3-4 kawałki mięsa, no i pójdziemy pościnać duże ilości drzewa dla, oczywiście chyba świnki, jak będą ścinać, to się chyba nic takiego dużego nie stanie. Więc bierzemy... No ile możemy, co to jeszcze brakuje? No brakuje liny. Zróbmy liny.
Jedna lina. Dobra. Dużo mi się zawsze przyda. Skit. Tak, drabin jest do suszenia. Kolejna konstrukcja. No i kolejna. Jak już 9 mięsa możemy suszyć. No i zabrakło nam no, przede wszystkim wszystkich surowców, dosłownie wszystkich. Okej, ścinamy drzewo. No i teraz zauważyłem tylko jedną rzecz, że musimy do końca świnki właśnie wykorzystać. My w ogóle ich nie wykorzystujemy, a świnki takie fajne stworzenia. Co muszę zobaczyć, ile wytrzymuje ratatuj, bo przyznam, że można by z niego coś pożytecznego też stworzyć. Okej, w ogóle nasionka tutaj zasiewamy. 1, 2, 3. No i bierzemy kilka sztuk naszego mięsa. Nie chcę go jeść, no zła postać. Dobra, musimy wziąć całe, bo nie pamiętam jak się rozdzielało. Nie chcę escape, dobra. Bierzemy, wynajmujemy jedną świnkę do pomocy. Jedna. No i ścinajcie. O, tu je wyślemy, tu one ładnie zetną. No chodźcie, świniaki. Chodźcie, tu wy zetnijcie tego drzewa w trójmigi. W razie gdyby co, tutaj się drzewiec może jeszcze pojawić. Czy one wszystkie ścinają to same drzewo, to ja nie wiem. Okej. Z tego porobimy dużo skrzynek. Okej. Dobra. Zbieramy teraz to drzewo. Ścinać. Ścinajcie, ścinajcie, co wy już się tutaj... Do pracy, do pracy, no. Dzień dobry, dobre świniaki. Ja wam płacę w postaci mięsa, to wy musicie tutaj dużo pracować, tak.
Dobra. No więc ja zaraz wracam, kiedy będę mógł ponownie coś użytecznego zrobić. Okej, jestem ponownie, no i przyznam, zrobiłem z tymi świniakami kawał wielkiej roboty. Mamy dużo, prawie, no, prawie dwa, nie, mamy już na dwa staki drzewa. Oczywiście już nam zabrakło miejsca. Zjedzmy tego grzyba. O, no, nam zdrowie przywrócił, jest super. Dobra, dalej do roboty, no chłopie. Dalej zatrudniamy świniaki do roboty. Bo tutaj ładnie nam wszystko robią. Okej, one już chyba się... Tak, już mi się skończył efekt mięsa, bo to jest tylko na jeden dzień. Okej, rozumiem. Teraz Abigail tylko nam świniak nie zabija. Abigail, jak dobrze pamiętacie, to ona bardzo lubi to robić. Zawsze świniaki zabijać. Dobra. Mamy tutaj pikrot. Pikrot to jest chyba do form, do... Tak, można użyźniać te rzeczy, tę ziemię. No mogę to do ognia dać? Nie, ono może to... Oj, słabo się pali. A musimy to dać na razie do ognia, bo nie mamy za bardzo co. I tym razem teraz chcę stworzyć duże ilości desek na skrzynki, bo niestety trochę jesteśmy biedni w te rzeczy. Lub gdzieś tak 9, tak 9 się oczywiście przyda. No i sobie stworzymy kilka skrzynek, tak, na razie mamy dwie. Dobra, nie, na razie wystarczą dwie. Okej, jedna. No i druga. Tak, gdzie jest druga? Struktury, tak, struktury, no i druga. Okej, no i teraz możemy w końcu te wszystkie nasze rzeczy tutaj wkładać. Bo ta świnka jeszcze w ogóle z nami jest, wow, jak uczciwa. Ja już nam się mięso psuje, dobra, trzeba szybko je ugotować, nie chcę ugotować. Trzeba szybko zrobić więcej tych struktur. Tak, musimy całe nasze mięso przełożyć na te struktury. Bo przyznam, że... Co świnkę, co bije świnka Abigail? Abigail zła jesteś. Wiecie co? Zły duch. Świniaka zabiłem. Zły potwór. Zły potwór. Zły duch. O, mamy coś z magii możemy zrobić. A kolejną różdżkę w ogóle. Mam ognisty w ogóle ten. Nie, nie ognisty, purpurowy, przepraszam. Tak. Ja ognisko, ognisko, ognisko. Musimy węgiel, tak, musimy węgiel. Ten węgiel jest tak potrzebną rzeczą teraz, że będziemy musieli jeszcze bardziej go pościnać, okej. Ja wiem, że ten odcinek będzie długi, ja go podzielę na dwa, oczywiście, że go podzielę na dwa, aby nie było.
Okej, wkładamy to. No, na razie to nawet nie trzeba takiego porządku robić. Te skrzynie są tak małe, że porządek to nawet też nic nie da. Okej, kamienie. To można tu wcisnąć. No idziemy dalej ścinać drzewa. Okej, mamy o ładnie, mamy... Musimy, gdzieś tak myślę, jeśli dobijemy do 3 staków drzewa, to na zimę nam to powinno wystarczyć. Gdyby co też możemy zawsze te drzewa też dociąć podczas zimy. Więc to nie jest tak źle. Słyszałem... Ja chyba słyszałem drzewce. O, smoczy owoc. Smoczy owoc jest super. Może już ktoś się kiedyś, kiedy może na coś udało mu się taki przepis zrobić, to najprostszy. Ja tu gotowałem coś, okej. Dobra, my to weźmiemy i tak po prostu gotujemy. Bierzemy 3 patyki oraz jeden smoczy owoc. Otrzymujemy bardzo fajną rzecz. Okej. Tak, musimy też trochę nasionek zdobyć, bo ta świnka jeszcze tam z nami jest, super. Nie, to nie był drzewiec. Chodź świniaku, pościnaj tu trochę nam jeszcze więcej drzew. Bo w ogóle, tak, pięki zostawimy, pięki to jest taka jakby... No bo nie, może też pięki trzeba by karczować. Okej. Wow, ale tych pni mamy tutaj. A ty chcesz coś porobić, tak zgadłem? Okej, no to chodź dalej, ścinamy drzewa. O, mam pomysł, jak mamy teraz taką pogodę, to trzeba jak najwięcej szyszek zasiać, ponieważ wtedy drzewa rosną szybciej. Dodatkowo 4 razy szybciej, więc jest git. Okej, tu będziemy mieli na przyszłość duże ilości drzew. Tym razem wykarczujemy razem ze świnkami te dwa duże drzewa. No dobra, to wiesz, to już wiem, dlaczego takie dźwięki słyszałem, bo od którejś tam aktualizacji, już nawet nie wiem której, wprowadzili nowe dźwięki do gry. No i dlatego. Okej, ostatnie drzewo. Będziemy mieli na pewno już 3 staki na następną zimę. Mam motyla.
Okej, no to tak, to zbieramy, to zbieramy. Tutaj w ogóle mamy tyle piorunochronów, że powinniśmy wytrzymać bardzo, naprawdę bardzo długo. Okej, bierzemy ciasto, smocze ciasto, wkładamy tutaj no i gotujemy może coś z dyni. Albo nie, dynie jest dobre, bo nawet na surowo dużo dają. Zostawimy. I tak, musimy to mięso zagospodarować jakoś. Okay. Dobra, idziemy dalej tutaj coś robić. No i tak, zbieramy. Dobra, więc ja tu już się będę pomału żegnać, bo i tak to zbieranie będzie bardzo monotonne. No więc to byłby koniec kolejnego odcinka po przerwie. A jeszcze taka jedna rada, takie jedno pytanko mam do was. Czy macie jakiś dobry program do nagrywania? Oczywiście za darmo. Który by nagrywał Don't Starve, bo ten niestety, ten, który myślałem, że będzie nagrywać, nie nagrywa. Dobra. Więc ja się z wami żegnam, to byłby koniec. No i pozdrawiam. O, który się też skończył. Pa, pa.